Hej! Czytając Wasze komentarze pod ostatnim filmem, dokładnie vlogiem, widzę, że jest spore zainteresowanie naprawą tej płyty głównej. Tak, doczekaliście się. Dzisiaj naprawa właśnie tej płyty. Dokładnie wymiana socketu, który został, no niestety, uszkodzony przez klienta. Nie wiem, jak to się stało. Być może procesor spadł, no ciężko mi to określić. Tak dla przypomnienia, jest to płyta M S I Z trzysta siedemdziesiąt. Fajna, konkretna płyta z dobrą sekcją, dobrze chłodzoną. Więc co, zabieram Was dalej, zobaczymy z bliska, co się dzieje z tymi pinami i dlaczego nie można naprawić tego socketu. Więc zabieramy się do naprawy. Pokażę Wam teraz z bliska, co się dzieje z tym socketem, czemu nie mogłem go naprawić. Tutaj możecie zobaczyć zgięte piny oraz tutaj brakuje jednego lub dwóch pinów. Dlatego właśnie nie mogłem tego naprawić. Z tego co widziałem, to są niestety niezbędne piny do działania tej płyty głównej. Teraz co robimy dalej? Musimy odkręcić te dwie śruby. Akurat to nie będzie ciężko, ciężko. To będzie dosyć szybka naprawa. Dużo tutaj nie, nie, nie będę robił. Mamy to zdjęte. Tą również odkręcamy. Backplate nam ładnie zszedł. Dobrze będzie też od razu wykręcić radiatory od sekcji zasilania, ponieważ na stacji będzie odbierało to nam ciepło. Więc szybkim, oj, szybkim ruchem odkręcamy to. Złego bita wziąłem niestety. Tu takie moje paluchy będziecie widzieć, ale to nie szkodzi. Teraz tam powinny radiatorki same zejść. A, bo nam przeszła jakaś obudowa. A zobaczcie, jakie solidne. Waży trochę.
Zaraz zdejmę jeszcze termopady. I tak przygotowaną płytę możemy teraz położyć na stację do B G A. I jak widzicie, maszyna już przygotowana. Alarm ustawiony na około dwieście piętnaście stopni. Mniej więcej przy tylu powinna się rozpłynąć cyna. Tu jest chyba bezołowiowa, jeżeli się nie mylę. Mam mały problem. Widzicie, mam topnik, ale niestety jest dosyć mało. Zobaczymy, czy, czy starczy tego topnika. Gdzieś chyba mam jeszcze trochę inny topnik, no ale powinno starczyć. Przy wylutowaniu nie żałujemy topnika, możemy dać nawet tutaj, a co tam, nic się nie szko-, nic nie szkodzi. Maszyna poszła w ruch. Potrwa to trochę, gdzieś dziesięć piętnaście minut, zanim socket, e, będzie pływał. Jak już będzie, to spotkamy się. No, sprawdzimy teraz, czy może już socket się rusza, bo jest około dwieście trzynaście stopni. No, jak widzicie, już socket drgnął. Jest i nasz alarm. No, mamy ładnie socket ściągnięty. E, teraz co robimy? Teraz studzę płytę. Po studzeniu płyty muszę wyczyścić pozostałą cynę. Nie robię tego teraz na stacji, ze względu na to, że nie mam tutaj podłączonego sprzętu. Sprzęt jest na biurku, więc czekamy w takim razie. Jak widzicie, płyta już pod mikroskopem, to zaczynamy czyszczenie. Nałożę trochę topnika. Opa, gdzieś tu jest. O, mamy pędzelek fajny. Trochę to potrwa, więc pewnie Wam zaraz to przyspieszę.
Dobra, mamy skończone. Sprawdzę to, jak to pod mikroskopem wygląda. Wygląda ładnie. Chyba ładnie to wygląda. Ale mamy mały problem. Mały problem prawdopodobnie. Zaraz zobaczymy. Tak, jest mały problem. Nie ma jednego pada. Teraz pytanie, gdzie on może być, co? Tutaj socket. To jest ten wylutowany. I teraz momencik. On powinien być gdzieś tutaj. Ale go tutaj nie ma. I co teraz? Niestety pojawiły się, jak widzicie, komplikacje. No niestety. Z tego co widzę, ta ścieżka idzie do pamięci. E, dobra. Przerywam na chwilę nagrywanie. Postaram się odbudować tą ścieżkę tego pada. Tego wam nie będę pokazywał, bo to może niestety no, potrwać swoje. E, zrobię to i za chwilę się widzimy. Mały update do naprawy. Wiecie, co się okazało? Że pad jednak jest. Całe szczęście. Był zaśniedziały po prostu. Musiałem go zdrapać. Teraz już jest. Więc całe szczęście, bo już myślałem, że coś zrobiłem z padem. No ale nie mógł gdzieś zniknąć, tak? Zobaczcie sobie sami. Mamy tutaj już wyczyszczone wszystko. No i tutaj był, o zobaczcie. Tutaj nie było pada. Okazało się, że jednak jest. Jak widzicie, zostało mi tylko nałożyć topnik i nowe, nowy, nowy socket. Już nie będę wam, wam, was z tym zanudzał. Spotkamy się za chwilkę. Jak widzicie, socket już wypozycjonowany. Maszyna działa. Zostało teraz tam czekać. Teraz nie będę wam tego po prostu pokazywał, bo widzieliście to wcześniej. To po co macie to jeszcze raz oglądać? Teraz po prostu zobaczymy się tylko na testach. Jeżeli oczywiście płyta będzie działała, mam nadzieję. To do później.
Jak widzicie, płyta już uzbrojona. Cudem zna-, udało mi się znaleźć jakiś procesor ósmej generacji. Nie mam w firmie nigdzie takiej. Jedyny, jedyny egzemplarz i trójka jakaś. Wszystko już, e, dziewiąta generacja. Pamięć jakaś tam testowa. Uruchamiamy zasilacz. I uruchamiamy płytę. Dobra, płyta wystartowała. Zobaczymy, co tutaj. Czy jakieś kody błędów będą. Nie ma nic. Tu, tu, tu. I co będzie? Co będzie? Aha, widzicie? Działa. Mamy to. Chyba. Tak, mamy, zobaczcie. Jest M S I Z trzysta siedem TOMAHAWK i trójeczka ósmej generacji. Dobra. Dało się chyba zrobić. Chociaż jeszcze nie wiem, bo nie sprawdzałem na innych, e, slotach, więc z-, zobaczymy, co będzie, bo może być tak, że działa tylko jeden slot. Coś niestety nie pykło. Więc ja zaraz jeszcze będę testował tą płytę dalej. No ale jak widzicie, no jest zrobione wszystko ładnie. Ech, dobra, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film będzie się Wam podobał. Zostańcie na dłużej, subskrybujcie kanał, a my widzimy się już niebawem pewnie w następnym filmie. Zobaczymy, co on przyniesie jutro. Dobra, na razie, hej.